Rozwój szpitala powiatowego już od pierwszego dnia bieżącej kadencji jest dla obecnego zarządu absolutnym priorytetem. Już w ubiegłym roku zleciliśmy przygotowanie programu funkcjonalno-użytkowego rozbudowy szpitala, opartego o obiekty dawnej szkoły podstawowej w Sędziszowie Małopolskim. Według tego programu pełna rozbudowa placówki to koszt ponad 40 milionów złotych.
Od wielu miesięcy intensywnie zabiegaliśmy o środki w ministerstwach i kręgach rządowych. Szanowni Państwo, szansa pojawiła się wraz z uruchomieniem funduszy z KPO. Jednak w tym programie na rozwój i rozbudowę szpitali przewidziano maksymalnie 20 milionów złotych dla jednego podmiotu.
Otrzymane środki pozwoliły na rozpoczęcie realizacji rozbudowy Szpitala Powiatowego w Sędziszowie Małopolskim o nowe wschodnie skrzydło D oraz remont piętra budynku B wraz z dostosowaniem pomieszczeń na potrzeby zakładu pielęgnacyjno-opiekuńczego i pododdziału geriatrycznego.
Otrzymane dofinansowanie opiewa na kwotę 20 milionów złotych i pozwoliło ruszyć z największą inwestycją od 2018 roku, która dotyczyła przebudowy, nadbudowy łącznika i utworzenia oddziału intensywnej terapii oraz izby przyjęć i wynosiła ponad 15 milionów złotych.
Ta inwestycja da realną poprawę opieki. Bliżej ludzi, bliżej rodzin, w warunkach bezpiecznych i nowoczesnych. Moi drodzy, nie zatrzymujemy się, nadal zabiegamy o środki z budżetu państwa.